Był pewien chory, Łazarz z Betanii, z miejscowości Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość.
Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz.
Jeszu usłyszawszy to rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. Jeszu miłował Martę i jej siostrę, i Łazarza. Mimo jednak, że słyszał o jego chorobie, zatrzymał się przez 2 dni w miejscu pobytu. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Rzekli do niego uczniowie.
Mistrzu, dopiero co Judejczycy usiłowali cię ukamienować i znów tam idziesz?
Odpowiedział Jeszu: Czy nie 12 jest godzin dnia? Jeśli kto chodzi w dzień, nie potknie się, bo światło tego świata widzi. Jeśli ktoś chodziłby w nocy, to przewróci się, ponieważ nie ma w nim światła. To powiedział, a następnie rzekł: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę, aby go obudzić. Uczniowie rzekli do niego.
Panie, jeżeli zasnął, to wyzdrowieje.
Jeszu jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jeszu powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się, że mnie tam nie było, ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. Na to Tomasz, zwany Didymos, rzekł do współuczniów.
Chodźmy także i my, żeby razem z nim umrzeć.
Kiedy Jeszu tam przybył, zastał Łazarza już do 4 dni spoczywającego w grobie. A Betania była oddalona od Jerusalem około 15 stadiów. I wielu Judejczyków przybyło przedtem do Marty i Marii, aby je pocieszyć po bracie. Kiedy zaś Marta dowiedziała się, że Jeszu nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta rzekła do Jeszu.
Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga.
Rzekł do niej Jeszu: Brat twój zmartwychwstanie. Rzekła Marta do niego.
Wiem, że zmartwychwstanie. W czasie zmartwychwstania w dniu ostatnim.
Powiedział jej Jeszu: Ja jestem powstaniem i życiem. Wierzący we mnie, choćby umarł, będzie żył. A każdy, żyjący i wierzący we mnie, nie umrze. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu.
Tak, Panie, ja mocno w to wierzę. Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga, który miał przyjść na świat.
Gdy to powiedziała, odeszła i przywołała pokryjomu swoją siostrę, mówiąc.
Nauczyciel jest i woła cię.
Skoro zaś tamta to usłyszała, wstała szybko i udała się do niego. Jeszu zaś nie przybył jeszcze do wsi, lecz był wciąż w tym miejscu, gdzie Marta wyszła mu na spotkanie. Judejczycy, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, udali się za nią, przekonani, że idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła do miejsca, gdzie był Jeszu, ujrzawszy go, upadła mu do nóg i rzekła do niego.
Panie, gdybyś tu był, Mój brat by nie umarł.
Gdy więc Jeszu ujrzał, jak płakała ona i Judejczycy, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w tchnieniu, rozrzewnił i zapytał: Gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu.
Panie, chodź i zobacz.
Jeszu zapłakał, a Judejczycy rzekli.
Oto jak go miłował.
Niektórzy z nich powiedzieli.
Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł?
A Jeszu ponownie okazał głębokie wzruszenie. Podszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jeszu rzekł: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego, Marta, rzekła do niego.
Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie.
Jeszu rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jeszu wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz. Ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jeszu: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc spośród Judejczyków przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jeszu dokonał, uwierzyło w niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jeszu uczynił. Wobec tego arcykapłani i faryzeusze zwołali wysoką radę i rzekli.
Cóż my zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego. Przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród.
Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich.
Wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod uwagę, że lepiej jest dla was, gdy jeden człowiek umrze za lud, niż miałby zginąć cały naród.